Okres szczytu obostrzeń związanych z epidemią koronawirusa dał szczególnie w kość branży rozrywkowej i strefie kulturalnej. Na wiele tygodni zamrożone zostało również Pruszkowskie Centrum Kultury i Sportu, które, jak się okazuje, odnotowało rekordowe wyniki finansowe na początku roku.
Luty, marzec naprawdę był świetny. Codziennie było jakieś wydarzenie, bądź koncert, sztuka, kino. No i niestety wszystkie terminy trzeba było przekładać. Na też termin taki niewiadomy. Skupiliśmy się raczej na terminach jesiennych, czyli bardziej po wakacjach. No i w tej chwili mamy tak grafik ustawiony, że od września do stycznia, lutego nawet przyszłego roku wszystkie wydarzenia zostały przeniesione. Na szczęście nasi widzowie w większości nie zwracali biletów na wydarzenia i dzięki temu mogliśmy zaplanować te wydarzenia w dalszym terminie.
Przełożone terminy mogą ulec jednak kolejnym modyfikacjom ze względu na nowe wytyczne, które obligują m.in. do rozmieszczenia 50% obłożenia widowni. Pierwsze wydarzenia artystyczne mają wrócić do Pruszkowa już w lipcu. Na odmrożenie w tym miejscu musi poczekać jeszcze kino. Mimo oficjalnego pozwolenia na otwarcie nie zdecydowano się jeszcze na start.
Chcielibyśmy się trochę tak nauczyć na przykładach innych, jakie jest zainteresowanie. Poza tym, jeśli chodzi o dobór seansów, tak, no nie ma w tej chwili przewidzianych żadnych premier, więc tutaj będzie problem, musielibyśmy jakieś starsze filmy wyświetlać, no i nie wiemy, jakie byłoby to zainteresowanie.
Sezon po zamrożeniu otworzyła tutaj pruścianka, na którą dzieci zostały zaproszone bezpłatnie z okazji spóźnionego Dnia Dziecka. Frekwencja dopisała. Zapisy wypełniły się do godzin wieczornych. Mieszkańcy Pruszkowa mają spore oczekiwania względem Centrum Kultury i Sportu, zwłaszcza w kontekście wydarzeń otwartych, niebiletowanych. Dużą stratą jest Noc Muzeów, w której centrum wziął udział w zeszłym roku. Według kalendarza nie odbył się również Festiwal Smaków Food Trucków. Nie jest jednak przesądzone, że bezpowrotnie.
Nie określiliśmy jeszcze szczegółowej daty, możliwe, że zrobimy pod koniec sierpnia. Na bieżąco jest ustalany we współpracy, że tak powiem, z potencjalnymi uczestnikami. No mam nadzieję, że jednak się to uda. No w tej chwili wiem, że w czerwcu będzie już jeden festiwal w Pruszkowie, także nie chcielibyśmy ze sobą po prostu konkurować bądź rywalizować w jakikolwiek sposób. Wolałabym współpracę, tak, a nie rywalizację.
W 2020 rok obecna sytuacja zmusiła spółkę do zawnioskowania o dofinansowanie z budżetu miasta. Rada na ostatniej sesji przegłosowała wniosek i CKiS otrzyma wsparcie na poziomie 500 tysięcy złotych. Tym samym udział gminy Pruszków w kapitale zakładowym spółki podniesie się do kwoty ponad 51 milionów złotych.